Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła. Zwolnij, Płotka.
To jeszcze nic! Mój porucznik kazał nam na komendę chodzić do latryny. Ostrzeliwują nas balistę, a on tylko żołnierz z pełnym żołądkiem do bitwy iść nie może. Macie siedzieć, aż wysiedzicie. Wyobrażasz sobie? Bałwan.
<laughs> Przestań już. Żebra mnie bolą, jak się śmieję.
Trzeba założyć opaskę uciskową, ale to później. Jak wytłumaczysz, o co tu chodzi.
Myśmy walczyli w tej wielkiej bitwie, kojarzysz? Ja po stronie Temerii, Rosyn Nilfgaardu. Kazali nam się nawzajem zabijać. Ale woleliśmy razem uciec. Słuchaj, ja nie mogę chodzić, a Rosyna czarni powieszą za dezercję. Odszukałbyś mojego brata i powiedział mu, że żyje? Nazywa się Dune. Może mieć ze sobą psa Huzara. Proszę. Sami tu strzeźniemy.
Zobaczę, co da się zrobić. Płotka nie tak szybko. Ty jesteś Dune, a ten pies wabi się Huzar?
Tak, a o co chodzi?
Znalazłem twojego brata, Bastiena. Przeżył bitwę i schował się w zrujnowanej chacie w lesie koło pobojowiska.
Niebywałe. Byłem pewien, że już go nie zobaczę. O, Bogom niech będą dzięki.
I Nilfgaardczykom, a przynajmniej jednemu. Bywaj.
Tempo, tempo!